Kamienie mokre mnie najbardziej denerwują. Przepraszam.
Robienie przy Dartmoorze śrubokrętem płaskim. Odcinek pierwszy.
Ła! Te dętki Maxisa oddają tak do Oj, wiecie co? Muszę spać na dół.
To twoja?
Wygląda na to, że tak. O, przebiłem dętkę Maxisa za 70 zł. Ja! Teraz to ja już sam nie wiem.
Nie wiedziałem o tym.
O! O! Ło! O! Ale jak daleko!
Widzowie, Julek się wywalił.
No. Lekko mówiąc się wykurwiłem.
Poleciał bardzo za daleko tamtą hopę, jeszcze go jakoś wygięło. <laughs> Pokaż daszek lepiej. O.
Opa!
I co, i szlifa bokiem po prostu zrobiłeś, jak już wylądowałeś, ta?
No tam jest ślad lądowania. No już idzie ślad opon.
No, tak. Z 2 metry za daleko poleciał. Z 3 nawet.
Idzie ślad opon za tym.
No, i potem na flat wylądowałeś.
Znaczy nie, po prostu wylądowałem. No i zniosło mnie na bok po prostu, tak jak tutaj na bok idzie ślad roweru i śladu mojego nie ma, bo skończyłem na trawie.
No, no. Nieźle.
Ale nie jest źle, jest dobrze. Wiem, że to jest... Nikt tego nie dolatuje, to przelatuje, to jest nie fair.
No właśnie, jak to jest możliwe? Masz tyle prędkości, człowieku.
No jeszcze spuściłem wiatru z przodu i z tyłu.
Ło! Ło! W jedną, jedyną dziurę na tym stepie się Ło! O! Ra! O kurwa! Oj. Dobra. Więc będę nagrywał z szczęki, że te kamienie mokre mnie najbardziej denerwują. Ała, ała. Ej, ja nie wiem, czym oni posypują te kamienie, ale mam rękę w brokacie.
Ale.
O, widzę, nie tylko ja zaliczyłem glebę, tylko on trochę mocniejszą. Co? Kurwa dałem! Wituś! Dawaj! A mać!
O. Ja pierdolę, co jest grane? Co jest? Trzymaj się tam, no. Wychodzi dalej, no wychodzi. To okazało się, że oprócz tego, że jestem idiotą, jestem jeszcze daltonistą, bo to nie jest jednak biały, tylko jakiś mint. Tam jak jest ten...
O kurwa.
Gleba chyba. Stoję, stoję! Ale żyjesz? Leżę! Co jest?
Żeby zdążyć na następny wjazd wyciągnąć.
Nie wrzucisz tego.
Nie wrzucę.
<laughs> Nie wrzucisz tego. Też czasem tak gadam do kamery, a potem sobie zdaję sprawę, nie wrzucę tego.
Dobra, dawaj.
Dobra. Kurwa, ła!